W tym filmie opowiem Ci o powstaniu i upadku Księstwa Warszawskiego. Zapraszam! W 1805 roku Francja toczyła wojnę z Austrią i Rosją. Napoleon zwyciężył w bitwie pod Austerlitz, a pod koniec roku podpisano traktat pokojowy, który naruszył równowagę sił w Europie Środkowej. Z tego powodu w 1806 roku Prusy wypowiedziały wojnę Francji. Napoleon zwyciężył bitwy pod Jeną i Auerstedt i wkroczył do Berlina. Przeciwko Francji opowiedziała się także Rosja. Te wydarzenia pozwoliły Polakom mieć nadzieję na odzyskanie niepodległości. Napoleon wezwał do siebie generała Jana Henryka Dąbrowskiego, który stawił się wraz z Józefem Wybickim. Bonaparte powiedział wówczas: zobaczę, czy Polacy godni są być narodem. Uzależnił w ten sposób przywrócenie Polski od zaangażowania Polaków po stronie Francji. Dlatego też polscy dowódcy wezwali Polaków z Wielkopolski do zorganizowania powstania i udali się do Poznania. To obraz Jana Gładysza, na którym widać, z jakim entuzjazmem i nadzieją mieszkańcy Poznania witali generała Dąbrowskiego. Pod koniec listopada Bonaparte zajął Warszawę, co było możliwe dzięki niemal całkowitemu rozbiciu armii pruskiej. Dąbrowski i Wybicki znów podjęli z Napoleonem negocjacje dotyczące powstania państwa polskiego. Niedługo potem utworzono polskie organy władzy, które miały utworzyć polską armię i zadbać o dostawy dla armii francuskiej. W styczniu 1807 roku powstała komisja rządząca, na czele której stanął Stanisław Małachowski, który był, przypomnę, marszałkiem Sejmu Wielkiego, a książę Józef Poniatowski kierował wojskiem. W związku z tym, że na ziemiach polskich nadal trwały działania zbrojne, 30-tysięczny oddział Polaków skierowano do walk o Pomorze i Gdańsk. Napoleon odniósł ważne zwycięstwa w Prusach Wschodnich, pod Iławą Pruską i Frydlandem. Rozpoczęły się rozmowy pokojowe, podczas których Napoleon chciał zakończyć wojnę, gdyż okazała się być kosztowniejsza niż to sobie zakładał. Chciał też rozerwać sojusz Rosji i Prus, a także zmusić Rosję do przystąpienia do blokady kontynentalnej Wielkiej Brytanii. 7 lipca 1807 roku podpisano pokój w Tylży. Na jego mocy powstało Księstwo Warszawskie obejmujące ziemię z drugiego i trzeciego zaboru pruskiego z królem Saksonii Fryderykiem Augustem I na czele.
Pomorze Gdańskie nadal należało do Prus, ale Gdańsk uzyskał status wolnego miasta. Poza tym okręg białostocki, będący częścią trzeciego zaboru pruskiego, otrzymała Rosja. Polacy cieszyli się z odzyskania państwa, ale było ono bardzo małe i nie było królestwem, a jedynie księstwem. W lipcu 1807 roku Napoleon nadał Księstwu Warszawskiemu ustrój. Wydarzenie to przedstawia obraz Marcella Bacciarellego. W rzeczywistości polska delegacja nie spotkała się z cesarzem, a jedynie otrzymała podpisany przez niego dokument. Zgodnie z ustawą zasadniczą władzę wykonawczą sprawował król Saksonii Fryderyk August I i Rada Ministrów, którą mianował król. Władzę ustawodawczą miał dwuizbowy Sejm. Składał się on z Izby Poselskiej, liczącej początkowo 60 posłów wybieranych przez szlachtę i 40 deputowanych będących przedstawicielami gmin, a wybieranymi przez mieszczan i najzamożniejszych chłopów. Był też Senat, złożony z 18 senatorów. Mimo że nowe grupy społeczne zasiadały w parlamencie, to organ ten miał niewielką władzę. Miał się zbierać co 2 lata na 2 tygodnie i zajmować głównie kwestiami podatkowymi. Faktyczną kontrolę nad ustawodawstwem miał król i jego ministrowie. Poza tym konstytucja wprowadzała w Księstwie Warszawskim zdobycze rewolucji francuskiej, czyli zniesiono poddaństwo chłopów i wprowadzono wolność osobistą i religijną, a także równość obywateli wobec prawa. Pod koniec 1807 roku wprowadzono dekret grudniowy, który zachowywał pańszczyznę, a ponadto pozostawiał w rękach dziedzica własność ziemi użytkowanej przez chłopów. Oznaczało to, że jeśli chłop chciałby opuścić swoją wieś i pana, traciłby cały swój majątek. Sytuację chłopów poprawił kodeks cywilny Napoleona, który wprowadzono w Księstwie Warszawskim. Sądownictwo patrymonialne zostało zlikwidowane, a właściciele ziemscy nie mogli już sądzić swoich chłopów. W ten sposób prawo narzucone przez Napoleona w Księstwie Warszawskim wymusiło zmiany w administracji i stosunkach społecznych. Nie było to państwo suwerenne. Miało realizować zadania zlecone przez Napoleona, o co dbał francuski rezydent, powołany na mocy układu francusko-saskiego. Ciekawostka.
Napoleon potrzebował dużych środków na utrzymanie armii. Dlatego pokonane, ale też zaprzyjaźnione kraje musiały płacić duże sumy pieniędzy. Zgodnie z porozumieniem zawartym w Bajonnie, Księstwo Warszawskie miało wypłacić Francji ogromną kwotę 20 milionów franków. Polakom nie udało się uiścić całej należności, ale do dziś określenie sumy bajońskie oznaczają ogromne i nie do końca uzasadnione roszczenia. Księstwo Warszawskie było w trudnej sytuacji gospodarczej. Kraj niszczyły przemarsze obcych wojsk, państwo było zadłużone, a dużą część dochodów przeznaczano na rozbudowę armii. To jednak wpłynęło na rozwój warsztatów przemysłowych produkujących dla wojska mundury i broń. Władze księstwa emitowały papierowe banknoty, co było podyktowane niedoborem kruszców. Mimo to rozwijała się kultura, nauka i szkolnictwo. Utworzono izbę edukacyjną, która zwiększyła liczbę szkół średnich i elementarnych. Założono nowe uczelnie, szkołę prawa i szkołę lekarską. Wznowiono działalność Towarzystwa Przyjaciół Nauk w Warszawie. Trwały prace nad słownikiem języka polskiego. Działał też teatr kierowany przez Wojciecha Bogusławskiego. Austria wypowiedziała Napoleonowi wojnę z uwagi na jego porażki w Hiszpanii. W kwietniu 1809 roku Księstwo Warszawskie zaatakowała 30-tysięczna armia austriacka. Armia polska dowodzona przez księcia Józefa Poniatowskiego była dwukrotnie mniejsza. Mimo to Polacy odnieśli zwycięstwo w bitwie pod Raszynem. To obraz Januarego Suchodolskiego, zatytułowany Śmierć Cypriana Godebskiego pod Raszynem. Umierający poeta, który dowodził pułkiem piechoty, widoczny jest z boku dzieła. Centralną postacią jest książę Józef Poniatowski. Ostatecznie oddano Austriakom Warszawę z uwagi na przewagę liczebną najeźdźcy. Ciekawostka. Duża część polskiej armii walczyła u boku Napoleona w Hiszpanii i dlatego nie mogła bronić kraju podczas najazdu Austriaków. Polskie oddziały szwoleżerów wsławiły się, zdobywając trudną przełęcz Somosierra. Dzięki ich bohaterstwu siły francuskie mogły ruszyć na stolicę Hiszpanii. Wydarzenia te na swoim obrazie przedstawił January Suchodolski. Dowódca szwoleżerów pułkownik Jan Kozietulski to centralna postać na białym koniu. Poniatowski po zajęciu Warszawy przez Austriaków zajął miasta znajdujące się w Galicji pod zaborem austriackim, a mianowicie Lublin, Zamość i Kraków. Z tego powodu Austriacy opuścili Warszawę, a niedługo potem Napoleon zwyciężył pod Wagram, a wojna się skończyła.
Księstwo Warszawskie nie zostało zniszczone, uzyskało nawet nowe nabytki terytorialne. Przyłączono do niego 4 departamenty odebrane Austrii: krakowski, lubelski, radomski i siedlecki. To umożliwiło powiększenie polskiej armii, ale przede wszystkim rozbudziło nadzieję w Polakach na odbudowanie państwa. Ciekawostka. W kampanii galicyjskiej uczestniczyła Joanna Żubr, walcząca u boku męża. Początkowo udawała jego brata, ale podstęp szybko wyszedł na jaw. Podczas szturmu Zamościa Joanna jako pierwsza weszła na wały, za co miała zostać odznaczona orderem Virtuti Militari. Sprzeciwili się temu oficerowie, którzy nie chcieli, by odznaczono kobietę. Z tego powodu zaproponowano jej nagrodę pieniężną, ale odmówiła. Order Virtuti Militari zdobyła podczas wyprawy na Moskwę, gdyż tam też wyróżniła się odwagą. Gdy zaczęły się przygotowania do wojny francusko-rosyjskiej, przyspieszono rozbudowę armii polskiej. Pod koniec czerwca 1812 roku Napoleon ogłosił rozpoczęcie II wojny polskiej. W Warszawie zawiązano konfederację generalną i ogłoszono powstanie Królestwa Polskiego. W Wilnie zaś utworzono Komisję Rządu Tymczasowego, która była niezależna od Warszawy, a która miała na terenach odebranych Rosji zorganizować administrację i przeprowadzić pobór rekrutów. W wyprawie na Moskwę wzięło udział niemal 100 tysięcy polskich żołnierzy. Te oddziały wykazały się w trakcie całej kampanii i mimo dużych strat wróciły do kraju ze sztandarami i działami oraz zachowując zdolność bojową. Siły polskie wycofały się do Saksonii, a potem stanęły u boku Napoleona w przegranej bitwie pod Lipskiem. Poległ wtedy książę Józef Poniatowski, który utonął w nurcie Elstery, choć niedawno pojawiła się też teoria, że mógł polec przez omyłkowy ostrzał sił Napoleona. Józef Poniatowski, bratanek króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, służył w armii austriackiej. W 1789 roku przeszedł do armii polskiej. Dowodził w bitwie pod Zieleńcami podczas wojny w obronie Konstytucji 3 maja. Walczył w powstaniu kościuszkowskim. Gdy Napoleon wkroczył na ziemię polskie, stanął na czele armii polskiej. Był ministrem wojny i głównodowodzącym w Księstwie Warszawskim. W 1812 roku brał udział w wyprawie na Moskwę. Zginął w bitwie pod Lipskiem. Był ceniony ze względu na odwagę i troskę o szeregowych żołnierzy.
Wiosną 1813 roku wojsko rosyjskie wkroczyło do Księstwa Warszawskiego. Na polecenie cara Aleksandra I utworzono radę, która miała zebrać wysoką kontrybucję na rzecz armii rosyjskiej. Po upadku Napoleona władcy trzech państw zaborczych znów mieli silną pozycję na kontynencie. Ale te kilkuletnie funkcjonowanie Księstwa Warszawskiego zapobiegło całkowitej likwidacji Polski. Zapamiętaj najważniejsze. Pod koniec 1806 roku Napoleon przedstawił Józefowi Wybickiemu i generałowi Dąbrowskiemu obietnicę odtworzenia państwa pod warunkiem zaangażowania się Polaków w wojnie przeciw Prusom. Po tym spotkaniu wybuchło antypruskie powstanie. Księstwo Warszawskie utworzono na mocy pokoju w Tylży. Obejmowało ziemię drugiego i trzeciego zaboru pruskiego bez Gdańska. Władcą księstwa został Fryderyk August I, król Saksonii, który wraz z Radą Ministrów sprawował władzę wykonawczą. Z kolei władzę ustawodawczą pełnił dwuizbowy Sejm. Księstwo Warszawskie miało wiele problemów gospodarczych, związanych m.in. z kosztami nieustannego powiększania armii. W 1809 roku, po wojnie przegranej przez Austrię, część Galicji została przyłączona do Księstwa Warszawskiego. Jednak już w 1813 roku na jego teren wkroczyły wojska rosyjskie. Było to konsekwencją klęski wyprawy Napoleona na Moskwę.